Imię pochodzenia masturbońskiego. Pradawne plemię masturbatorów składające się głównie z mężczyzn prowadziło spokojny zbieracki tryb życia. Jedli oni tylko to, co znaleźli i najczęściej większość żywności była pochodzenia roslinopośredniego. Dajmy na to taki współplemiennik szedł sobie przez sad pełen jabłek i znalazłszy owoce nadające się do jedzenia, szedł dalej w poszukiwaniu świni kalifornijskiej, która te jabłka na codzien wpierniczała. Jak już wytropił świnkę, to zabiwszy zwierzę wykrawał z niej steki wielkości 10 cm i obsmażał takowe kosteczki z każdej strony, by zamknąć smak w środku. Masturbatorzy mieli bardzo słabe serca, ale tłumaczyli sobie wzajemnie w kręgach adoracyjnych, że jak taką świnkę zjedzą, to pikawa jest zadowolona. Z racji diety bardzo ubogiej w owoce i warzywa szukali składników mineralnych i odżywczych w niezwykle pożywnym i słodkim miodzie. To też sobie jakoś irracjonalnie tłumaczyli, ale kto by tam z męską logiką dyskutował. Członkiem plemienia nie można było się urodzić z oczywistych względów, lecz można było się nim stać. Należało udowodnić przed zgromadzeniem najwyższych, że potrafisz udawać, że słuchasz, co inni mają ci do powiedzenia i jesteś świetny w przytakiwaniu. Była to długoletni i skomplikowany proces. Ostatnim etapem był zwykle konkurs na najbardziej imponujący wystrzał ejakulatu. I tu Siestrzemił okazał się prawdziwym wymiataczem, gdyż strzelił w nieboskłon nasieniem, które wylosowało centralnie na zdjęciu twarzy siostry przywódcy plemienia. Stąd imię Siestrzemił nadawane w czasach późniejszych tylko najbardziej zasłużonym. A tak naprawdę to nie.